Chcieli mnie kurwa dojebać, a ja wygrywam do zera. To dzisiaj największy flex. To robi level up. Ha, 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 ha. Znowu sprawdzam nowe rzeczy, jakie mam na dysku drive. Mówię kurwa jaki ogień, chyba 60 raz. Twoja bibi chce na bolca, gdy widzi mój nowy style, bo bez niego ma pierdolca tak jak ja bez Domina. Jedna, druga, trzecia, 24 na 7. Te dziewczyny takie łatwe, chyba robię nowy banger. Skończę w piekle za te wersy, gdy osądzi Bóg. Domin jak jebany król, bo to wirtuoz bitu. Panie Boże, ja przepraszam za te moje wersy. One robią tobie roast, gdy wbiją na jedną noc do mnie. Żartuję, nie biorę takich kobiet. W nocy tylko napierdalam, rymy składam aż do rana. Chyba walę życiówkę na tym tracku, bo napierdalam te triki jak twój stary na trzepaku. CyCeK jak anioła głos, Domin jak dotyk Midasa. Wszystko zamieniamy w złoto i robię to na okrągło. Ego top, w końcu mówią na mnie Jolero. Słyszę to jak mówią panie, a ja widzę rozjebane. Level up i czytam wiadomość na głos. Kuba, czy masz może czas? Sorry, tylko sprawdzę drive'a, nowy beat, to nagrywam jeszcze raz. I czytam wiadomość na głos. Kuba, czy masz może czas? Chcę pokazać mi swój sekret, który całe miasto zna. Hi-hat, kapie drip, level up, wszystko fresh. Będę trapował na grubo, aż na wadze wbiję setkę. Trapas po klub z Gucci Mane'em, chociaż te literki znaczą dla mnie coś więcej. Za wyrazy oddam moje serce. I co jeszcze? Piszę to robiąc nowy banger. Znowu sprawdzam nowe rzeczy, jakie mam na dysku drive. Mówię kurwa jaki ogień, chyba 60 raz. Twoja bibi chce na bolca, gdy widzi mój nowy style, bo bez niego ma pierdolca tak jak ja bez Domina. Jedna, druga, trzecia, 24 na 7. Te dziewczyny takie łatwe, chyba robię nowy banger. Skończę w piekle za te wersy, gdy osądzi Bóg. Domin jak jebany król, bo to wirtuoz bitu. Jak dichy orangutan ciągle rozpierdalam wers. Moje braki w wychowaniu to dzisiaj największy flex. Czwarta, piąta, szósta, siódma i nie wiem co siedzi w głowie, a Domin mi odpisuje, to mi rozpierdala głowę. I się śmieję ciągle, bo ta scena jest pełna odpis. W sumie dla mnie to paradoks, bo sam jestem jednym z nich. Ale jebie mnie to dziś, bo wchodzę na nowy poziom i miksowo i lirycznie Kuba jest nową osobą. Powiedz jeszcze raz, kto robi level up? Domin kurwa królu, jaki dojebany track. Znany z tego jestem, że wokół mnie zawsze jest afera. Chcieli mnie kurwa dojebać, a ja wygrywam do zera. Słuchasz tego i poznajesz definicję słowa boss. Podam tobie synonimy, Kuba, CyCeK, Jolero. Znowu nowy beat i wjeżdżam i kurwy rozjeżdżam. Kiedy wchodzisz, to jest skazanie do naprawienia. Nie kończy się energia, zawsze pełna bateria. W pełnym szoku jak to widzi sam Nikola Tesla. To powiesz mi ziom, wróżyły mi tarot. Nawet baba Wanga mówi, że rozpierdolę ten rok. Znowu sprawdzam nowe rzeczy, jakie mam na dysku drive. Mówię kurwa jaki ogień, chyba 60 raz. Twoja bibi chce na bolca, gdy widzi mój nowy style, bo bez niego ma pierdolca tak jak ja bez Domina. Jedna, druga, trzecia, 24 na 7. Te dziewczyny takie łatwe, chyba robię nowy banger. Skończę w piekle za te wersy, gdy osądzi Bóg. Domin jak jebany król, bo to wirtuoz bitu.
To robi level up.